Witam, jak tego, iż dzisiaj będzie losowanie Ligi Europy i Ligi Mistrzów. Dzisiaj wstawię ten film prawdopodobnie jutro. E, nagramy sobie, jak to by wyglądało według mnie. Dobra, losujemy po kolei. Mamy Paryż i Paryż zagra z, z Napoli. A jesteśmy na stronie Draw Inker, to możemy losować w różny sposób. Też mamy P S G Napoli, naprawdę ciekawa e, sprawa. Liverpool z Porto. Bodajże chyba rok temu chyba też była taka para, wydaje mi się, w jednej ósmej albo w jednej czwartej nawet. Nie pamiętam, dobra, lecimy dalej. Frankfurt, Eintracht zagra z Realem Madryt. Dobra, Inter zagra z... No co mogło ze wszystkimi zagrać, tylko nie z Bayernem. Inter zagra z Chelsea. Dobra, Dortmund zagra, proszę was, Tot, Totkami. Oni tak już kiedyś grali w sezonie osiemnaście dziewiętnaście, kiedy Totki dotarły do finału. Milan zagra z Bayernem. Leipzig zagra, proszę was, City i Klub Brugge zagra z Benficą. No to także fajne, ale wydaje mi się, że wiecie, co jeszcze zrobimy. Kliknijmy restart i fast draw i jak szybko się losuje. Dobra, teraz mamy tak: Milan Real, Frankfurt Porto, Klub Brugge Benfica, Lipsk Totki, Inter City, Dortmund Chelsea, Liverpool Bayern i P S G Napoli. To są tylko to P S G Napoli by się zgadzało. Dobra, także no, tak to szybko wygląda, takie szybkie losowanko. Elo.